Siemaneczko kochani, to znowu ja, Aleczka Praleczka. Właśnie zainstalowałam nową grę o nazwie Miga World. Dzisiaj będziemy nagrywać rodzinkę, tatę, mamę i małą słodką córeczkę. Niedługo będę miała, przynajmniej z tego co wiem, tokebokę, ale to trochę zajmie czasu. Więc dajcie mi jeszcze czas, a jak będę już miała, to kupię jakieś dodatki. Może być? Świetnie. Mua. No to co? Gramy! Ale się nie wyspałam. O, ludzie. Jestem taka śpiąca, au. Hej, piesku. Tylko nie rób nam tu znowu kupy. O ludzie, fuj. Będę musiała porządnie umyć potem ręce. Fuj, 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 fuj. Fuj. Piesku, nie rób nam więcej niespodzianek. Siadaj na swoją kanapę. Ja idę do łazienki. Spokojnie, mamo, nie widzę cię. Jestem niewyspana. Już. Wytarłam też pupę, może być. Świetnie. Nie, znów nic nie widzę, mamo. Umyję sobie twarz. A, już się rozbudziłam. A, już nie śpię? Już nie śpię. Witaj, córeczko, jak spałaś? Dobrze, właśnie się obudziłam. <laughs> Mua. <laughs> Tylko nie mów mi tak, tak, piesek znowu zrobił nam niespodziankę. Fuj, sprzątnęłaś? Pewnie, bo to cuchnie i to jak. To dobrze. Siadaj, zaraz nam zrobię coś do jedzonka. Jej! Może z makaron. Gdzie my mamy ten ketchup? O, tu jest. O, dodamy trochę keczupu. O, trochę soli.
Pięknie pachnie, wymieszamy. Chwila, nie rozłożyłem talerza. Uhu, ale gorące, proszę. A mamy coś do picia? Czekaj. W czajniku coś jest? Ajajaj, sorki. A, możemy wstawić, córeczko. O, pięknie. Woda niech się grzeje, a ja sobie coś odgrzeję w mikrofali. Ale co? Ojejku, nigdy nie mamy nic do jedzenia. Tutaj mamy napoje. Nie wiem. Okej, przypomnij mi, co chcesz do picia, córeczko. A co mamy? Ojejku, tutaj. Chcesz sok? Jasne, są pyszne. To dobrze. A ja sobie też coś wezmę do picia, może to. Wiem, zajrzę do lodówki, czy nie mamy chleba. Czy mi się wydaje, czy tam... Tak, to chyba to. Znalazłem jeszcze jedne kluski, córeczko. Serio? To też sobie zrób. Dobrze, ale wyjmę czajnik i wezmę gar. Oj, na podłogę, to ja, gdzie ja siadam? Dosięgnąłem. Ogotujemy. Trochę keczupu. Sól. Wymieszamy. I gotowe. Smacznego, córeczko. Mua. Dzięki, tatusiu. Gdzież ta mama? Ach, nie ma to jak odświeżający prysznic. No. I to się nazywa coś. Jejku, ale długi ten szlafrok. Uuu. <laughs> Gdzie jest suszarka? Chodź tu do mnie.
<laughs> Wysuszone, teraz tylko trzeba się uczesać. Pięknie. Trochę pudru. I zęby. Pu. Pu, pu. O, pu. No i cudnie. <laughs> Później, zaraz się przebiorę. Hej, kochanie. Hej, córeczko. Widzę, że jecie spaghetti na śniadanie? Tak, nie było nic innego. A chleba nie mogłem znaleźć. Kiedy tam jest? Naprawdę? O, nie zauważyłem. <laughs> Aj, kochanie. Wiecie co? Wy sobie tutaj zjedzcie coś, a ja sobie zjem w salonie. Na pewno, kochanie, jasne. I wezmę sobie butelkę mleka. Ale co to zjesz? Jak to co? A od czego mamy chleb? Coś w tym jest. Chlebek plus pomidor i tyle mi wystarczy. Mua. Smacznego, kochani. O, tutaj też jest mleko. Kto je tu zostawił? Mleko. Jedz. No. No i cudnie. Serio? Nie mogę tu usiąść. Kochanie, mam pytanko. Mamy tu jeszcze jedno krzesło? Czy mam się wyrzucić? Nie no, ja je sobie robię spokojnie. Wezmę sobie... To się nada. Chodź ze mną. No. Postaw to, kobieto. To wygląda tak apetycznie. Chwileczkę, córeczko, a gdzie masz widelczyk? A ty, tato, gdzie masz widelczyk? <laughs> Trzymaj. O, jest jeszcze jeden. Super. Pyszne.
Pyszności. To było przepyszne. To było naprawdę pyszne, tatusiu. Dziękuję. <laughs> Chcesz później, córeczko, pojeździć trochę w parku? A piesek się przejdzie na spacer? Tak, tak. Super. Okej, to odpocznij po śniadanku. Idź sobie może tam. A ja poczekam na twoją mamę. Om, nom, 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 nom. Pyszne. Pójdę to odnieść. Pustą butelkę wyrzucamy. Oj, będzie dużo zmywania. Kochanie, coś mówiliście, że gdzieś jedziemy? I tak, założę sobie sukienkę. Ha? Co tu jest grane? Mamo, ja chcę założyć tę sukienkę. Na mnie weszła, ups. Na nią jest idealne, czemu nie chcę wejść? Och, przykro mi, córeczko. Ja też się z wami wybiorę. Przy okazji mam po drodze do pracy. Zimno mi trochę w stopy. Ale muszę odnieść to. Ubrana? Prawie nie mogę znaleźć butów. A ja chcę coś założyć, jakąś ładną sukieneczkę. <laughs> Przykro mi, córeczko, ale możesz sobie założyć coś innego. Na przykład szaliczek i kolczyczki. Ale szalik to prędzej dla taty. Dla ciebie może taki piękny złoty naszyjnik. Albo dla mnie.
Ktoś chyba do nas dzwonił, mamusiu. Nie, wydawało ci się. To co, idziemy? Tak. Chodź, piesku, idziesz z nami. <laughs> Cudnie. O, córeczko, nie zapomniałaś o czymś?
Nie wydaje mi się. Właśnie zamykam w tym lokalu, nie są
Kokardki zapomniałaś, córeczko. <laughs> Faktycznie. To chodźmy, ubierz mamuś tylko butki. Jasne, jasne, pamiętam. Może o te? Piękne, pasują jak ulał. Chodźmy. To co, możemy iść. Chodźcie.
Lokal jest w opłakanym stanie technicznym. Poza tym przed chwilą tu na wejściu widziałem szczura. Sporządziłem
<laughs> Chodźmy. I jesteśmy w parku. Mamusiu, mamusiu. Tak, córeczko? Mogę położyć pieska do mojego wózka? Uf? Jasne, mój wózek. Tęskniłam za nim. Chodź, piesku. <laughs> Chodź. Tylko zamienimy sobie ręce. Ups. Jedźmy. Wii.
Babcia twoja i moja.
<laughs>
Mamy do pogadania.
Chcesz, piesku, pojechać tam?
Zostajemy tu. Mamy czasu.
To już. Wihi. Au. Jupi. <laughs> Ale fajnie. Chodźmy, kochanie. Oj, chwila, córeczka zapomniała latawca. Faktycznie. Weźmy go za nią.
Dlaczego nie odbierał?
<clears throat> Niedługo będę musiała iść do pracy, skarbie. Musisz iść? No muszę, co ja poradzę. Ło, za szybko. <laughs>
Ale załatwiłeś tę sprawę, tak? Tak, załatwiłem.
Oj, kochanie, złaź. Córeczko, zapomniałaś latawca, faktycznie. O, mamusiu, a gdzie plecak? Połóż tam na ławce albo pod ławką. <laughs> Jej! Będę udawać, że piesek to mój zwierzak. <laughs> Okej, popilnujemy twojej deskorolki. Wiecie co? Tutaj jest taka fajna. Mogę tę? No okej, skoro ktoś ją to zostawił i nie potrzebuje, to trzymaj. O, i zapomniałaś chyba o czymś. Mój latawiec! Juhu! Jupi! Ale super! <laughs> Hehe! Słodziutka. A ja sobie tu postoję. Au! Uuu, mój kolczyk! Gdzie on jest? Gdzie on tu jest, mamusiu? Ach, dziękuję. <laughs> Może ja bym spróbowała na mojej desce. Kochanie, to tu masz deskę? No pewnie. Nie widzisz? To są moje kolory. Woohoo! Wee! Woohoo! Woohoo! Wiha! I tak się jeździ! Jupi! Pokazać wam moją już ulubioną sztuczkę? Patrzcie na to. Woohoo! Ha! Wow! Hehe. To było świetne, mamo! Dziękuję, mam talent. Ha. A kysz gołębiu. Serduszka wokół gołębi. Na, na, na. <laughs> Pooglądam, jak moja córeczka pięknie zjeżdża. Woohoo! Idź, piesku, woohoo! Hihihi, jupi! Ja sobie popuszczam. Wow, latawca! <laughs> Zobaczcie, jak wysoko poleciał. <laughs> Ja też. <laughs> Ale super! <laughs> Robi się późno. O, tak szybko. Nawet nie zdążyłam pójść do pracy. Ła! Ach, trudno, musimy iść. Chodźcie. Wracajmy na rowery.
To ja może wam to wyjaśnię, co? Musimy poważnie pogadać.
Piesek pojedzie na wózku z tatusiem.
No, śmiało.
No idź po swoją deskę, córeczko. Ale miał być piknik. Przykro mi, skarbie, ale musimy już wracać. Robi się ciemno. Och, szkoda. To chodźmy.
Narkotyki, dilerka, przestępcy, pranie pieniędzy. No, teraz ja mówię. Przecież ci ludzie mogliby wam zrobić krzywdę. Pomijając fakt, że na pewno zabrali wam cukierki. Macie szczęście, że Bartek mi wszystko wyświetlił.
Hihi.
No co, no przycisnął mnie, co miałem zrobić? I bardzo dobrze. Dzięki temu zawiadomiłem policję.
Zostawimy tutaj nasze rowerki.
Bartek zaznał jakiś...
Szkoda, są takie ładne. Wiem, ale one są nasze, córeczko. Skoro są nasze, to czemu ich nie możemy wziąć? Wiesz, jakby nie możemy ich przemieścić do siebie.
Wchodząc w układ z dealerem,
Nie rozumiem. Ach, zrozumiesz kiedyś, chodźmy już. Ach, w końcu jesteśmy. No leć, córeczko. <laughs>
narażałyście i siebie.
Plecak? A latawca?
Ci wszyscy ludzie.
Też tam. O, nie mieści się, no to może tu.
A nie pomyślałyście, że przychodzą do was, bo
Kolczyki.
świetną cukiernię.
O.
Ja mówiłem od razu.
I kokardka. <laughs> Jej! <laughs> Zostawmy tutaj już te deskorolki nasze.
Że już nigdy, przenigdy nie zrobicie niczego nawet w połowie tak głupiego. Słowo. Obiecuję.
Okej, chodźmy.
A teraz po prostu
Poza tym zrobiło się trochę chłodniej na dworze. Zamkniemy drzwi. Udawajmy, że zamknęłam. <laughs> Jestem zbyt pełna po obiadku i po śniadanku. Nie chcę jeść. Skoro tak mówisz, córeczko.
Zgodnie z umową Dawid nastawił się na męski wieczór z Maxem. Nie no, stary. Nie sądziłem, że traktujesz naszą randeczkę aż tak serio.
O.
Cześć. Cześć. Świetnie wyglądasz.
<laughs> Okej, to chodźcie się przebrać.
Ej, Max, przecież my byliśmy umówieni, no co ty? Dawidek, no słuchaj, sam rozumiesz.
Uznajmy, że to są ich piżamy.
Co, ale plany się zmieniły.
Okej? Okay. Chodźmy spać.
Plany zabawy. I pamiętaj, Mirelka, co ci mówiłem.
Ja też.
Żeby nie wyszło jak z Dragona.
Tatusiu, nie zapomniałeś czegoś? Ha? A, tak, tak.
Oglądaj rodzinny interes w tygodniu.
No co jest? Czemu na niego nie mogę tego założyć? No właź tu! Chłopie! O ludzie, dobra, trudno. Chodźmy spać. Dobrze, tata. Okej, kochani, mam nadzieję, że Wam się rodzinka podobała, tak samo jak ta gra. Okej, to do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa, pa! Mua.